Myślenie przenika całe nasze życie. Świadomie czy nie, wszyscy spędzamy w tej sferze umysłu dużą lub większą część naszego czasu. Medytacja jest jednak odmiennym procesem, który nie pociąga za sobą myśli dyskursywnej czy refleksji. Ponieważ medytacja nie jest myślana, w ciągłym procesie milczącej obserwacji wyłaniają się nowe rodzaje wglądu. Nie musimy walczyć z myślami, zmagać się z nimi czy osądzać ich. Zamiast tego możemy po prostu nie podążać za nimi, gdy tylko sobie uświadomimy, że się pojawiły. Kiedy zatracamy się w myśli, identyfikacja jest silna. Myśl zagarnia nasz umysł i porywa go. Także w bardzo krótkim czasie możemy rzeczywiście znaleźć się daleko stąd. Jedziemy w pociągu skojarzeń, nie wiedząc wcale, jak do niego wskoczyliśmy i z pewnością nie znając stacji docelowej. Po przejechaniu pewnej odległości możemy się obudzić i zdać sobie sprawę, że myśleliśmy, że zostaliśmy zabrani na przejażdżkę. A kiedy wysiadamy z pociągu, możemy być w całkiem innym stanie umysłu niż wtedy, kiedy wskakiwaliśmy do środka. Zatrzymaj się teraz na krótko i przyjrzyj się bezpośrednio myślom powstającym w twojej głowie. W ramach ćwiczenia mógłbyś zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że siedzisz w sali kinowej, patrząc na pusty ekran. Po prostu czekaj, aż pojawią się myśli. Ponieważ nic nie robisz, oprócz czekania na pojawiające się myśli, możesz je sobie uświadomić bardzo szybko. Jakie dokładnie one są? Co się z nimi dzieje? Myśli są jak pokazy magiczne, które wydają się prawdziwe, kiedy się w nich zatracamy, ale zaraz potem znikają pod badawczym spojrzeniem. A co z silnymi myślami, które na nas oddziałują? Patrzymy, patrzymy, patrzymy i ni stąd, ni zowąd, pstryk. Zniknęliśmy zatraceni w myśli. O co w tym chodzi?
Czym są te stany umysłu lub określone rodzaje myśli, które raz po raz nas porywają? Także zapominamy, że są one tylko pustymi, przemijającymi zjawiskami. Będziemy zdumieni spostrzeżeniem, jak dużo władzy przekazujemy bezwiednie nieproszonym myślom. Zrób to. Powiedz tamto. Pamiętaj. Planuj. Nie dawaj spokoju. Osądzaj. Jeśli potrafimy z całą ostrością zobaczyć, jak myśli powstają i przemijają, wówczas tak naprawdę nie ma znaczenia, jakiego rodzaju myślenie pojawia się w umyśle. Możemy patrzeć na nasze myśli jak na przemijające przedstawienie, którym są. Z myśli biorą się działania. Z działań wynikają wszelkie rodzaje konsekwencji. W jakie myśli zainwestujemy? Naszym wielkim zadaniem jest widzieć je wyraźnie, tak abyśmy mogli wybrać, według których mamy działać, a które po prostu pozostawić własnemu biegowi.